Chcieliście Spotline, tak? No to będzie Spotline, tak? Tylko że... O kurde. <laughs> Tylko że ten, no. Teraz mamy exp, więc będę expił. Wyłącz to, no, załóż pedek. Nie ogarnę na samym początku, zawsze jak zaczynam nagrywać mam takie lagi, muszę czekać chwilę, aż się uspokoi. Ale to nie trwa długo. O, widzicie, już się troszkę znormowało. Wracamy do... O, chwilowo widzę 15 FPS-ów, ale to jest nieprawda, jakbyś... O, już jest 30. Dobrze, już jest pięknie, pięknie. No to na każdym level upie, bo zanim ja bym wbił ten level, może teraz szybko leci, bo 150 expa plus pedek, to troszkę by mi to zajęło. Myślę, że poekspimy tylko przez godzinę, bo mam tylko jednego pedeka. Myślę, to chyba nie będzie żaden problem dla was. Dla mnie też nie. Tak więc cięcie i widzimy się za chwilę. Pozdrawiam cię też Lunaris i dzięki, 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 dzięki bardzo za tamte ulepszacze. Uhuhu. Za chwilę będzie zgon. Oby nie. Nie, nie padaj, nie padaj, no nie padaj, nie, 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 nie. Ta mapka jest zrobiona tak dziwnie, że raz praktycznie nic nie dostajesz, a za chwilę dostajesz takie hity, że leżysz od razu, tak jak przed chwilą było to widać. Ale nic, no to chyba nie problem. Ten level biłem 7 minut, coś około tego. Pelerynki mi się skończyły, będę musiał za chwilę skoczyć. Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? 170. Up! Gratulacje. Nie wiem w sumie. Coś chciałem powiedzieć, ale zapomniałem. To powiem przy następnym level upie. Ciach, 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 bo źle przyciąłem. Od nowa ciach. A teraz szybkie pytanie do publiczności. Piszę sobie z Lunaris i ona mi mówi, że ja mam EQ, że mam bałagan w EQ. Powiedzcie mi. Przecież tutaj jest wszystko pięknie poukładane. W sumie to mi nie wiem na co. To też mogę <laughs> wywalić. To mi niepotrzebne. Może kiedyś sobie znajdę inny, niepotrzebny mi chwilowo. Wow. Nie no, jest porządek, przecież czego wy chcecie. To było takie szybkie, krótkie pytanie do publiczności. Ja tnę dalej i ekspimy. Dobra, znowu włączam nagrywanie. Oczywiście lag, ale już przeszło. Zostało mi coś około 10%. 8 może teraz, no. 8% jeszcze. <laughs> Ekspię już 18 minut. No, czy to jest długo? Nie, to nie jest długo, ale wiecie co, ja to ubiję niby wszystko, a potem muszę czekać na resp, a zanim to się zrespi, to też trochę trzeba poczekać. I tak zlatuję.
Uważam, że poprzednia mapka była lepsza. Naprawdę, była większa, więcej mobów było, łatwiej było ogarnąć spota sobie wolnego. A nie wszyscy rzucałem się na jednego. Godzina 22 za 5. U was 23. Nie jest to późno. Jest to godzina rannych ptaszków. Uhuhu. Nie wiem, który dzisiaj wbijemy w takim tempie, może 175. A jeżeli będzie więcej expa i uda mi się wydropić PDK, to w końcu wbijemy 185. Tak jak było na poprzedniej postaci Kamunabu. Tak. Co jeszcze? Wstawiłem dzisiaj film na temat końca świata. Możecie napisać w komentarzach pod tamtym filmem. Wstawię link w opisie. Co o tym sądzicie? A jak na razie cięcie i czekamy na kolejny level. Chyba teraz wpadnie level. Albo i nie wpadnie. 978. O, nie wpadł. No niestety. Zauważyłem teraz, że popularność tego serwera spadła i to dużo, dużo, dużo spadła. Na poprzednim koncie miałem listę znajomych. Musiałem ją zwijać tam i z powrotem, tam i z powrotem, żeby znaleźć jedną konkretną osobę. A tutaj, no patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób. 5 osób tylko. Gdzie są tamci ludzie, co wtedy grali? No nie ma ich, no pogubili się po prostu. Zacznijmy tutaj od nowa grać. To jest super serwer według mnie. To jest 1 na milion takich serwerów, na którym panuje taka przyjemna dosyć atmosfera. Jakoś nie ma specjalnie ludzi na modach. Żartowałem, wszyscy jadą na modach. <laughs> Ale nie o to chodzi. To jest taki klimat, no nie da się tego opisać słowami. Ludzie sobie pomagają, jak jest potrzeba. Gildie są zgrane. Jak ktoś potrzebuje pomocy, to mu się pomaga. Nikt jakoś tak za bardzo nie najeżdża na nikogo. Nie ma żadnej wojny chyba tutaj. No. A żyje się tutaj pomalutku, expi się troszkę. Ja przypominam, że mój nick to jest Waleczna Pała, a nie Kamunabu, więc jeżeli będziecie chcieli mnie dodać, to Waleczną Pałę musicie wpisać. Sterownik ekranu przestał odpowiadać, ale odzyskał sprawność. Fajnie. Nie ogarniam, z jakiego powodu mi się to dzieje. A dzieje mi się to dosyć często, nie tylko jak nagrywam, ale Jak oglądam na przykład jakiś film na YouTube, albo gram sobie po prostu, no takie coś mi wyskakuje. Nie mam bladego pojęcia, z jakiego to jest powodu. Z kartą graficzną jest wszystko w porządku. No, sterownik został zainstalowany poprawnie. Jest karta przymocowana odpowiednio. Tak więc nie wiem. No niestety. Uuu, co ja miałem zrobić? A, bo ja miałem cięcie zrobić. Dobra, sorry. Dobra, została mi już ostatnia kulka. Ile już ekspię? Ekspię już 31 minut. Ale mam taką teraz rozkminę, akurat mnie naszło. Czy wy też zauważyliście, że ten świat się zmienia? Ja mam naprawdę 15 lat, a to, co się w tak krótkim czasie zmieniło, to jest nie do wyobrażenia. W piątej klasie podstawówki jeszcze latałem za piłką, co chwilę wychodziłem z kolegami na dwór. W szóstej klasie już trochę mniej, bo się zaczęło takie cwaniakowanie, wiecie, o co chodzi, bo to najstarsi w szkole i trzeba pokazać, że jest się koksami. No, a potem pierwsza gimnazjum. I pytanie. Dzwonię na przykład do Ryżego i stary, wyjdziesz na dwór? Nie. Nie, co ja, dziecko jestem? No niby nie. No, a co tam będziemy robić? Na piwo idziemy? No myślałem, że sobie w piłkę pogramy, a to nie, ja na piwo idę. No to wiecie, o co chodzi. Och, albo zaczęły się robić bandy, kolegowanie z ludźmi półinteligentnymi, takimi załóżmy z trzeciej gimnazjum, co siedzą już w tej klasie kilka, czasami nawet kilkanaście lat. Są tacy, naprawdę, uwierzcie, są tacy. I oni też próbują przykozaczyć, bo są najstarsi, nie? I po prostu. Porównajmy sobie rok 2007. Rok 2007, akurat najlepiej zapamiętałem ten rok. Wtedy wyszedł Spider-Man 3. Tak, Spider-Man 3. Byłem na premierze w kinie i bardzo mi się podobał ten film. Dalej uważam, że jest świetny. I chyba nie powstało za dużo filmów takich, które by mnie aż tak wciągnęły. Ogólnie lubię Marvela komiksy. Nie wiem, czy to jest Marvel, ale chyba tak. Batmana tylko nie lubię. Batman jest strasznie denerwuje. Nie ma żadnej mocy, chodzi w jakimś pedałowatym stroju, w masce z kapturem. <laughs> Wróć z kapturem, z peleryną. Nawet latać nie potrafi. Iron Man jest fajny. O, to jest moja ulubiona postać. Aj, nie ten guzik. O, dobra, przypominam limit cięcie. Dobra, zostało mi parę procent, 3%.
2%, 1%, level 174. Pedleka mi zostało jeszcze 20 minut. 21 minut, tak więc cięcie i widzimy się znowu za chwilę. A teraz, jeżeli nie będzie zgonu, będzie kolejny, już ostatni na dzisiaj level up 175. Tak więc ja już się z wami żegnam bardzo serdecznie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Ostatnio zauważyłem, że zapominacie o łapkach, to jest przykre. O, zostałem jeszcze 10 minut, już nie expię, mi się nie chce. 15 leveli w jeden dzień to jednak jest troszkę sporo. O, wracając do tego, co wcześniej mówiłem, papa kolorowych i trzymajcie się mocno, nie, jak to szło? Trzymaj się ramy, to się nie posramy i tyle. <laughs> Mówił dla was Kamunabu.